Ej, dzisiaj mamy 78 stopni na dworze, także mam nadzieję, że macie gotowe ręce, żeby napierdalać łapami. Nie żartuję, <laughs> spokojnie. Wyluzujmy, hej! Dzisiaj Akinator i to w ostatnim odcinku zrobiliście również coś wyjątkowego, moi drodzy, 41 617 łapek. Ja nie jestem pewien, czy ten odcinek, który teraz nagrywam, jest jednym z ostatnich odcinków Akinatora i tylko wy go możecie uratować, moi drodzy. 40 tysięcy łapek przy temperaturze 40 stopni, może nie 40 tysięcy, to zbliża się do temperatury słońca. Nie o to chodzi. 40 stopni na dworze, a my wbijamy 40 tysięcy łapeczek pod najnowszym i teraźniejszym odcinkiem z Akinatora. You can do it, mistrze! You can do it! No jeżeli nie uda się, no to moi drodzy, więcej Akinator się na kanale nie pojawi. Strasznie w ogóle ciężko się to nagrywa. Zobaczmy, co się zmieniło i o czym na chwilę obecną myślą ludzie. No, Wiktor Krum. Kim jest Wiktor Krum? Prawdopodobnie kimś z Harry'ego Pottera, mogę się mylić. Nightmare Freddy, Kasia Stankiewicz, też nie znam, wolę nie wiedzieć. Jean, Bill Gates, Urszula, Hulk, Bruce Banner. O, ktoś o Hulku myślał, taki bardziej avengersowy klimat. Twoja własna postać. Nie bardzo rozumiem. Cleo. Katka Vlog. Kim jest do jasnej cholery Katka Vlog? Pokaż mi. Katka Vlog, moi drodzy, 140 filmów Katka Vlog. Cześć. Cześć, no to cześć, trzymaj się. Czyli jest taka youtuberka, no moi drodzy, także na chwilę obecną gra 216 osób, to nie jest jakoś dużo. Mam nadzieję, że po odcinku będzie grało więcej, to nie jest reklama Akinatora, moi drodzy. Jest strasznie gorąco, także mam nadzieję, że docenicie pracę, a ja mam dzisiaj przygotowane dla was kilka postaci, które będziemy sobie odgadywać. Jesteście gotowi? Are you ready? Łapkedi zostawieni? No to jedziemy, zagraj, czas start. Moi drodzy, pierwszą postacią, którą przygotowałem dla was na dzisiaj, jest to sławny dubbing Sida Leniwca. Nie, nie jest to Sid Leniwiec, wbrew pozorom, jest to oczywiście Czarek Pazura, Czarek Cezary Pazura, który sprawdzał się w wielu rolach, świetny dubbing. Szukajmy go jako 9-letnie dziecko. O Jezus, nieprawidłowa liczba bez kropek, dobra. Jak byliśmy mali, mieliśmy te 9 lat, to rodzice wychowywali nas na 13 posterunku, więc no tak by wypadało. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? No na chwilę obecną już tak, chyba tak zaznaczę. No w każdym razie Czarek Pazura jest aktorem. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nic mi, panie Czarku, o tym nie wiadomo, dam, że nie, żeby nie <laughs> robić sobie problemu. Czy twoja postać jest muzykiem? Nie, nie jest muzykiem. Czy twoja postać zawarła kiedyś związek małżeński? Tak. Czy twoja postać grała na Euro? Panie Czarku, no, ręczników na pewno pan nie podawał, wód tak samo, chyba że gdzieś tam w domu podczas strzelanych bramek na Euro, więc nie, po prostu. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Tak. Czy twoja postać lubi jeść owoce? Panie Czarku, nie wiem, jeżeli miałbym numer, zadzwonił, zapytał, może jakieś tam mango, wchodzi, czasem winogron. Jak winogron wejdzie za mocno, prawda, to może ten ciemniejszy winogron. Tam, że tak, no owoce to chyba lubi jeść każdy, na pewno jakieś pojedyncze, bo nie wszystkie, nie każdy musi lubić wszystkie owoce. Czy twoja postać odzywa się do ciebie? No nie. Chciałbym poznać, bo naprawdę jestem fanem. Twoja postać jest znana ze swoich mięśni? No z mięśni nie jest znany, natomiast bardzo dobrze jest zbudowany pan Czarek Pazura, więc dam, że chyba nie. Czy twoja postać nosi pelerynę? Nie. Czy twoja postać jest jedynakiem, jedynaczką? Jezus Maria, nie mam pojęcia. Czy twoja postać ma ponad 65 lat? No aż tyle to jeszcze nie. Z całym szacunkiem dla pana Czarka Pazury, jest to jeszcze młody, zgrabny. Młody to ja jestem, pan Czarek jest troszeczkę starszy, jest starszym bratem. Twoja postać pochodzi z Lubelszczyzny, ojejku, nie wiem. Czy twoja postać grała w Na dobre i na złe? Nie, aż tak nie. Czy twoja postać jest znanym komikiem?
Pan Czarek ma kilka sketchów, więc dam, że chyba tak. Czy twoja postać jest wyjątkowo nerwowa? Nie. Czy twoja postać jest gruba? Nie. Czy twoja postać występuje w kabarecie? Chyba tak. Po części. Jakieś tam skecze, tak jak mówię, pan Czarek ma przygotowane. Czy twoja postać ma znanego brata? Tak. Czy twoja postać jest Czarkiem Pazurą? Cezary Pazura. Załadowało się zdjęcie. Proszę, zobaczcie tego przystojnego mężczyznę, który tutaj czeka. Ja jestem tolerancyjny jak mogę, ale do przystojnych mężczyzn, no trzeba to przyznać, że wyglądają naprawdę dobrze. Także pan Czarek wygląda mimo swojego wieku, który nie jest jeszcze nie wiadomo na jakim poziomie, już wiecie, pastuje lakierki do trumny. Absolutnie nie. Pan Czarek jest jeszcze w dobrym wieku i mam nadzieję na kolejne świetne filmy z panem Czarkiem, na przykład u pana Wegi. Zobaczymy, jak będzie, jedziemy dalej. Dobrze, moi drodzy, kolejna postać to nie wiem, czy macie ochotę na burrito, ewentualnie jakieś taco, może chcecie postawić jakiś mur, nie jest to chiński mur, ale mur między USA, a wiecie, o co chodzi, pan Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, zaraz po Baracku Obamie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy twoja postać ma obywatel... Czyżby tak szybko? Czy twoja postać jest ciemnoskóra? No nie jest to Barack Obama. Czy twoja postać pochodzi z Korei? No wydaje mi się, że nie jest to Kim Jong-un, ani nic z tych rzeczy. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Nie. Czy twoja postać jest prezydentem? Jeszcze nie, myślałem, że już. Czy twoja postać już kiedyś umarła? Nie, nie, nie umarła. Czy twoja postać rządzi krajem? No tak, no co ty... No i Donald Trump! Fuck yeah! Mamy to! Mister Fajeczka, no nie, nie wnikam, Mister Fajeczka, dobrze. Prezydent USA, Stanów Zjednoczonych, tak, Donald Trump znaleziony, odgadnięty, dobra, dalej. Jak dobrze wiecie, lubię rapować, freestylować, całkiem nieźle mi to wychodzi, bom artystą się urodził. A czy twoja postać pochodzi z Polski? No jeszcze nie powiedziałem wam, kto to jest. Jest to, moi drodzy, Eminem, czyli jedyna biała kuleczka Nesquiku wśród czarnych kuleczek Nesquiku w opakowaniu. Po prostu jest raperem, Eminema powinien znać każdy, przynajmniej niektóre piosenki. Ja na przykład najbardziej lubię Superman od Eminema. Pozdrawiam cię, Eminem, yo, na pewno to oglądasz w wolnym czasie, kiedy robisz muzykę, oglądasz filmy Karolka, nieważne. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie, nie pochodzi. Czy twoja postać naprawdę istniała? Istnieje do teraz, bo jeszcze żyje. Czy twoja postać ma obywatelstwo Stanów Zjednoczonych? Prawdopodobnie tak, więc to znaczy, że tak. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Nie. Czy twoja postać jest muzykiem? Tak. Czy twoja postać ciągle żyje? No tak. Czy twoja postać ma znanego brata? Wydaje mi się, że nie, ale dam nie wiem, żeby nie robić problemów ani Akinatorowi, ani sobie. Neutralna odpowiedź. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać jest ogromna? No nie, raczej jest drobnym Eminem. Czy twoja postać ma obecnie ponad 30 lat? Chyba teraz już tak. Czy twoja postać związana jest z jeziorem? Alan Wake? Beautiful Lake? Nie mam pojęcia, chyba nie. Lake to jezioro, moi drodzy, także nie wiem, czy to może mieć jakiś wpływ. Czy ona jest związana z jeziorem? Czy mieszkała nad jeziorem? Czy może tworzyła muzykę? Pojawia się w programie telewizyjnym z udziałem celebrytów. Na pewno Eminem się gdzieś pojawił, więc dam tak. Czy twoja postać jest czarnoskóra? No już dobrze, Akinator, myślisz, jest raperem, ale nie jest czarnoskórym. Nie jest to 50 Cent ani nikt z tych wokalistów tych czarnoskórych. Czy twoja postać jest głównym wokalistą? No tak, powiedzmy, że tak. Czy twoja postać ma obecnie ponad 50 lat? Nie. Nie jest to żaden Mick Jagger ani nic z tych rzeczy. Czy twoja postać jest związana z muzyką popową? Wyjątkowo nie. Czy twoja postać reprezentuje środowisko prawicowe? Dam nie wiem, chociaż na pewno nie. Nie mieszam w ogóle Eminema w politykę. Czy twoja postać śpiewa grając na gitarze? Czy twoja postać sra siedząc na kiblu? Bez sensu pytanie. Czy twoja postać występowała w duecie z Rihanną? No i mamy to. Czy będzie Emi Chleb? Eminem, mamy to. Eminem Slim Shady, Marshall Bruce Mathers, Free Rapper.
Wow, kto go dodał? Aha, Patrikomen. No, przez Patrikomen to jest pierwsza osoba dodana. No i wyjątkowo Eminem znaleziony. Brawo, Akinator, chapeau bas, więcej freestyle'ów z Karolkiem. Pobaw się moim workiem. Dobra, kolejna postać, moi drodzy, wiem, że oglądaliście moje live'y, które niedługo wrócą na kanał. Jeżeli cieszycie się, że live'y wrócą, możecie zostawić łapeczkę. Na live'ach było takie stałe 6 tysięcy, 5 tysięcy osób, także fajnie się prowadziło te live'y. No i chciałem zapytać Akinatora, czy gra... Kurde, no nie tak to miałem powiedzieć. Grażynę z Die Young. Nie wiem, czy kojarzycie Grażynę, jeżeli oglądaliście live'y, to kojarzycie. Grażyna to była postać z gry Die Young. Nie wiem, tak strzelam, może zna, może nie. Czy twoja postać ma polskie imię? No tak, jest to Grażyna. Czy twoja postać jest dziewczyną? No tak, jest dziewczyną. Czy twoja postać znacie osobiście? Poznaliśmy się w grze, w Die Young, więc tak. Czy twoja postać jest związana z małżeństwem? Nic mi o tym nie wiadomo, więc dam nie wiem. Czy twoja postać karmiła cię piersią? Nie, i to nie jest moja mama. Ewentualnie siostra. Nie, siostra mnie nigdy piersią nie karmiła. Wykluczamy to. Twoja postać nosi kobiece ubrania? Tak. Czy twoja postać ma specyficzną fryzurę? Mój Boże, nie mam pojęcia. Dam, nie wiem. Czy twoja postać związana z firmą Valve? No akurat z Valve nie jest związana. Czy twoja postać to blogerka urody? Nie. Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad 30 lat? Chyba nie. Czy twoja postać jest generałem armii? No, może i jest, nie wiemy o Grażynie z Die Young wszystkiego, ale dam, że nie. Czy twoja postać zajmuje się nauczaniem? Nie. Czy twoja postać ma nad tobą władzę? Nie. Czy twoja postać nadal widuje swoje dzieci? Chryste panie, dam, że nie. Czy twoja postać często podróżuje? Chyba tak. Czy kiedykolwiek rozmawiałeś ze swoją postacią? No, w grze teoretycznie ja do niej ciągle mówiłem, więc nie, ona mi nie odpowiadała. Czy twoja postać jest wokalistą? Nie. Czy twoja postać nagrywa na YouTubie? Nie. Czy twoja postać ma telefon komórkowy? Chyba tak. Czy twoja postać nosi ludzkie ubrania? Tak. Czy twoja postać jest częścią trzyosobowej grupy? I ich było więcej z jej znajomych, więc tam, że nie, po prostu. Czy twoja postać jest wegetarianem? Nie wiem. Czy twoja postać urodziła się w Nowym Jorku? Nie wiem. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Nie. Czy twoja postać... Myślę o Loli, japońska Lolita. Chryste panie, to nie jest Grażyna! To na pewno nie jest Grażyna, nie tak ją zapamiętałem. No dam, że nie Akinator. Czy kontynuować? Nie chcę kontynuować. Zobaczmy, czy była tu gdzieś Loli, Lela Stars, prostytutka z GTA 5. No, świetne porównanie. Prostytutka z GTA 5. Czy naprawdę macie Grażynę? Grażyna Zielińska, Oszwa Kaczmarek. Nie ma na liście. Grażyna z Die Young od Karolka. Proszę was, żebyście teraz weszli na Akinatora i spróbowali wpisywać nie Henryk IV, król Anglii, tylko próbowali wpisywać Grażynę. Może wam się uda. Moi drodzy, zostało jeszcze kilka rzeczy, może jeszcze sprawdźmy sobie tą osobę. Jest to, nie wiem, czy będziecie kojarzyć, ale często robi tak. Trujecie tym, aż mi odpadł klawisz Windows. Trujecie tym ludzi? O to mi chodziło, w każdym razie czekajcie, wsadzę ten klawisz. Często jak dostaję na przykład potrawę do jedzenia, która znajduje się tutaj, to robi tak. To jest łyżka niby.
To jest niejadalne, Magda Gessler, moi drodzy. Mam nadzieję, że Akinator no nie powinien mieć problemów tutaj ze znajomością pani Magdy. Dobra, czy twoja postać ma polskie nazwisko Gessler? Wydaje mi się, że nie, dam, że nie. Czy twoja postać jest dorosłym mężczyzną? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Tak, chociaż pani Magda nie wiadomo, co ma pod włosami. Może jelita jak Ed z ETT, nieważne. Twoja postać jest piosenkarzem, piosenkarką? Nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać pochodzi z serialu telewizyjnego? Nie, nie do końca to jest serial, to jest program kulinarny, ale dam, że chyba tak, bo to może mieć jakiś związek z serialem. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Tak. Czy zawarła związek małżeński kiedyś? No tak. Czy twoja postać pracuje w biurze? Nie. Czy twoja postać przeszła operację plastyczną? Wydaje mi się, że nie, dam, że nie wiem. Czy twoja postać nadal pracuje? Tak. Czy twoja postać gra w amerykańskich filmach? Nie. Czy twoja postać jest kucharzem, kucharką? Tak. Czy myślę o Magda Gessler? No zgadza się, restauratorka. Pięknie nazwana, nie tak jak przy panu Robertu Makłowiczu. Witam państwa bardzo ciepło. Pan Robert był travelerem, tak, to był chyba traveler. A tu Magda Gessler, restauratorka, bardzo fajnie nazwane. Magda Gessler, no jest już osobą, może nie tyle co w podeszłym wieku, bo to nie jest ani babcią żadną, ani ten, tylko pani Magda ma już swoje lata, jest naprawdę doświadczoną kobietą i bardzo dobrze wygląda jak na swój wiek. To chciałem pochwalić. Także tyle ode mnie. Będziemy szukać mojego dobrego kolegi z YouTube'a, naprawdę kolegi, powiedziałbym i nawet przyjaciela, który nigdy mnie nie zawiódł, zawsze mi pomaga, kiedy potrzeba i też może liczyć na moją pomoc. I jest bardzo dobrym i śmiesznym człowiekiem. Jest też YouTuberem, jest to X-Wojtas, także pozdrawiam Wojtasa. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak. Nie, czekajcie, poprawimy. Twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać ma polskie nazwisko? Krzyżanowski. Tak, Krzyżanowski, takie szlacheckie bardzo. Nie wiem, czy jeździ na koniu do szkoły, może tak, może nie, nie wiem. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Tak, oczywiście. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Chyba tak, troszeczkę tak. Czy twoja postać dużo skacze? Wojtek, nie mam pojęcia. Jedno pytanie mam. Wojty, nie odbierz. Halo. Patrzcie, jak jest potrzebny, to nie odbiera.
6.5 hours.
Teraz oddzwoni. Halo.
Halo, no co tam, Karol, się dzieje?
Czemu teraz do mnie oddzwaniasz?
Bo nie zauważyłem, że dzwonisz.
Aha.
Bo mi się telefon ładował, a co tam?
Miałeś mnie po prostu w piździe.
Nie, <laughs> nie, no telefon mi się ładował w drugim końcu pokoju. Co tam się stało?
Nic, bo nagrywam Akinatora i coś potrzebowałem, ale wybrnąłem tam.
O, dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Dobra.
To co, Warface za 15 minut? Czy twoja postać ma skomplikowane życie uczuciowe? Nie. Czy twoja postać używa kosy do krojenia chleba? Dam, że chyba tak. Czy... <laughs> Tak się zaznaczyłem, jest... I taki zniesmaczony Wojtek mówi, Na pewno ja używam kosy? Czy to jest dobra odpowiedź? No Akinator, zgadłeś, tak, jest to dobra odpowiedź. Postać była w grze 12,5 tysiąca razy. Pieprzony fame. To jest pieprzony fame Wojtka X Krzyżanowskiego. No to tyle, moi drodzy. Ja się z wami żegnam bardzo serdecznie mistrzowskim Wojtazowym łokciem. Do zobaczenia w kolejnych Akinatorach. Przypominam, jest 40 stopni na dworze, także jeżeli zostawilibyście 40 tysięcy łaczek.
Ja jestem łakiem. Łaka makafon. Jeżeli zostawilibyście 40 tysięcy łapek, będzie mi naprawdę bardzo miło w tę pogodę zobaczyć taką liczbę na tym filmie. I żegnam się z wami uprzejmie, do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale, ewentualnie Akinatorze. Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie pod spodem, zaokrąglimy to jakoś i coś tam wybierzemy. Łokieć ode mnie, trzymajcie się, na razie miszcze. Zaraz wyrwę słuchawki. O, już chyba wyciągnąłem. No nic, dobra, pół.